Cześć! W dzisiejszym wideo pokażę Ci, jak dosłownie w 2 minuty zrobić obcojęzyczną witrynę w dosłownie każdym języku na świecie. Możesz wziąć stoperek, będziemy czas odliczać, 2 minutki i będziesz miał zrobioną stronę w każdym języku na Twojej stronie na WordPressie. Tak jak widzisz na tej przykładowej mojej stronie, mamy tutaj 5 języków, które możemy sobie przełączać. Wszystko dzieje się z automatu, bardzo ładnie, a tak jak mówię, cała instalacja zajmie Ci dosłownie 2 minutki. Krótkie intro i zaczynamy. Zanim przejdziemy do tego tutoriala WordPress, jak zrobić stronę obcojęzyczną na Twojej stronie, małe ogłoszenia duszpasterskie. Przypominam o moim kursie WordPress. Link do kursu znajdziesz oczywiście w opisie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia po sobie jakiejkolwiek działalności, typu komentarz, łapka w górę, łapka w dół. Bardzo mi zależy, abyście pisali w komentarzach, o czym chcecie zobaczyć kolejne moje materiały, a także czym się zajmujecie, czy tworzycie strony internetowe zawodowo, czy dopiero uczycie się, macie taki zamiar w przyszłości, a być może chcecie stworzyć swoją stronę firmową, być może swój pierwszy sklep internetowy, tak aby nie wydawać pieniędzy na agencje marketingowe i interaktywne. Chcę Was poznać, pozwoli mi to nagrywać bardziej materiały właśnie pod Was, będę wiedział, co chcecie oglądać, tak? A teraz przechodzimy już do naszego materiału. Wykorzystamy sobie w celu tłumaczenia na każdy język Twojej witryny wtyczkę gtranslate. Jest to wtyczka, która opiera się o translator Google. Jej konfiguracja trwa dosłownie minutkę. Pozwoli na przetłumaczenie dosłownie na każdy język Twojej witryny. Wszystko dzieje się naprawdę bardzo szybko, intuicyjnie, także zaczynamy. Link do tej wtyczki gtranslate masz oczywiście w opisie tego filmu, tak jak link do mojego kursu. Ja sobie tą wtyczkę już aktywuję i pokażę Ci, jakie tutaj mam zrobione ustawienia. Wchodzimy w Settings, czyli w ustawienia i tutaj Widget Look. Ja mam zaznaczone flags, czyli w menu są takie charakterystyczne właśnie flagi naszych krajów, których będziemy mieli tłumaczenia na stronie. Translate from, czyli przetłumaczenia z języka właśnie polskiego i tutaj bardzo ważna rzecz, Show in menu, ja mam zaznaczone primary menu, czyli jest to moje menu główne, tak aby w tej belce górnej ten paseczek z flagami właśnie był. Flag size, czyli wymiar flag, domyślnie jest to 24 piksele. Jest to liczba moim zdaniem ok, nie za duże, nie za małe. Także to zostawiamy. No i tutaj sobie zaznaczamy, które języki chcemy, aby w naszym menu znalazły się. Ja sobie wybrałem bodajże 5. Po tych ustawieniach wystarczy zapisać zmiany I teraz odświeżę moją stronę. Jak widzicie, nie ma tutaj na razie tych flag. Odświeżamy. I voilà. Są, są. I teraz jedziemy z tłumaczeniami, tak? Klikamy brytyjska flaga. Mamy język angielski. Ja Wam może pokażę, jak to działa ładnie, szybko. Zobaczcie, klikam na język francuski i wszystko się z automatu ładnie mi przetłumacza. Niemiecki, ciach, polski, pyk, hiszpański, cyk. Wszystko jest naprawdę szybciutko. Wiadomo, translator ma swoje wady, ale ta sztuczna inteligencja Google w translacji jest coraz lepsza i działa to naprawdę, naprawdę dobrze. Proszę zobaczyć. Wszystko jest naprawdę ok. Nie ma tu żadnego lokowania produktu. To jest po prostu jedna z moich ostatnich stron. Dlatego tutaj ją pokazałem przypadkiem, jak to właśnie działa. Także jak widzisz, cała akcja trwa dosłownie 2 minuty i w 2 minuty możesz mieć naprawdę dobrze przetłumaczoną stronę obcojęzyczną. Nie musisz męczyć się z wtyczkami typu Polylang. Także polecam. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jest to największy kanał o WordPress w Polsce. A, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Planuję kolejne kursy. Dlatego jeśli możesz, to bardzo Cię proszę, napisz mi w komentarzu, jakie kursy byś chciał, abym wydał. Planuję właśnie może kurs optymalizacji SEO, kurs Elementora Pro oraz kurs promowania sklepu na WordPress WooCommerce. To są takie trzy kursy, które myślę, ale to ja myślę, tak? A ja chcę tworzyć to, co wy chcecie, tak? Więc jeśli masz pomysł na kurs, co byś chciał, abym stworzył, napisz w komentarzu.